Dzień dobry, to ja mówię. Nie pierwszy raz się okazało, że telewizja kłamie. Miało być pięknie, cudownie, 20 parę stopni. No a jest jak jest, ale i tak nie ma źle, bo kwitnie wszystko, kolorowo jest. Była taka tradycja na polskiej chacie, że szczególnie panie zajmowały się odgadywaniem, co to za mną rośnie. Jeśli macie ochotę na powtórkę z rozrywki i konkursu, to chętnie poczytam w komentarzach, bo ja wiem tylko, że forsycje, no i tam oczywiście wierzba, ale to już ta, jaki to jest kolor, to co to jest, to nie mam zielonego pojęcia. To baby się na tym znają. A ja z atmosferą świąteczną jak u Państwa? Bo dzisiaj będzie trochę o tym, że jest nerwowo w rodzinie koalicyjnej, ale zanim o tym, no to trzeba też jakiś własny rachunek sumienia przedstawić. Proszę Państwa, jest taka książka, ja jej nigdy nie czytałem, ale ponoć tam są wykazane szczegółowo różnice pomiędzy płciami. Na szczęście w ostatnim czasie się okazało, jest to dość popularna teoria znowu, że są tylko dwie płcie, no chłop i baba w każdym razie. Nie wiem, co tam jest w tej książce napisane. W każdym razie ja mam swoją teorię i bez książki, a ta książka to kobiety są z Marsa, faceci z Wenus, czy nie, odwrotnie chyba, bo Mars to facet, a Wenus to baba. Ja mam swoją własną teorię. No to jest tak, proszę Państwa, że chłop myśli generaliami, a baba to jest detalistka. No to ja podam prosty przykład. Jak się mówi do chłopa, kolegi, brata, szwagra, czy nawet znajomego, idziemy się napić, no to pada krótka odpowiedź. Co się głupio pytasz? Później łapią za jakąś pierwszą z brzegu kapotę, wskakują pierwsze z brzegu gumiaki i idą balować. A gdy się zada to samo pytanie babie, no to odpowiedź jest zgoła inna. To jest prawie inwokacja, proszę Państwa. Tam i Litwo ojczyzna moja i dzięcielina pała, ale w praktyce to wygląda mniej więcej tak. Ty to masz mnie chyba za jakąś alkoholiczkę. Co ty myślisz, że ja jestem jakaś pijaczka? Ja wiem, że ja się starzeję. Może już sobie jakąś inną poszukaj. To już nie możesz na mnie patrzeć na trzeźwo? No jak już się uspokoi ta atmosfera związana ze wstępną akceptacją, bądź też najczęściej odrzuceniem, no i zapada decyzja po jakiejś pół godzinie, no to tak, chłop łapie za kapotę, wskakuje w pierwsze lepsze gumiaczki, no a baba to wiecie co robi, a co ja się ubiorę, a co ja założę, a tu trzeba podprasować, a czy ja się dobrze pomalowałem, a czy mi się nie rozmazało, czy mi się nie No i muszę Państwu powiedzieć, że ja nie mam cierpliwości do tego. Ja nie mam cierpliwości do tego. Kompletnie nie rozumiem tego detalicznego sposobu myślenia, tej logiki rozbudowanej, epickiej, babskiej, bo ja jestem, proszę Państwa, konkreciarz. U mnie się liczy konkret. Jak coś trzeba zrobić, to się bierze, robi i na grubo. A nie, no może jeszcze jeden złośliwy trochę przykład. Krzyczysz do faceta, podaj 17, to on ci za chwilę masz tą 17 w łapie. Mówisz to same do baby, to ona ci odpowiada jaki kolor.
No nie, no to jest cud, że jakoś baby się z chłopami dogadują, a już szczególnie w atmosferze świątecznej, bo nie wiem, jak to u Państwa jest, u mnie jest zawsze ogień. Jeszcze to z domu, z dzieciństwa było tak, też było u Was takie powiedzenie, że no to akurat święta Bożego Narodzenia, jak w Wigilię dostaniesz w tyłek, to będziesz cały rok bity. Mnie się udawało jakoś z reguły przechodzić przez ten wigilijny ciężki czas, ale i tak byłem karcony na wszelkie, ale zasługiwałem. Także tak to, proszę Państwa, wygląda w relacji damskich, damsko-męskich, taka jest świąteczna atmosfera. A wspominam o tym wszystkim nie dlatego, żeby jakoś robić jakąś konkurencję dla stand-uperów i innych polskich kabaretów, bo do tej branży to ja się nie pcham, chociaż miałem taki epizod w życiu swego czasu, no ale zostawmy to na boku. Proszę Państwa, bo jest awantura w rodzinie koalicyjnej, w rodzinie, która się nazywa Koalicja 13 grudnia. I mnie ta awantura, ona z pozoru jest błaha, ale mnie ta awantura, proszę Państwa, skłania do głębszych refleksji. I już Wam mówię dlaczego. No kto obserwuje polską politykę, kto w ogóle zna życie, zna zachowania polityków, ale zwykłe międzyludzkie zachowania, no to ten wie, że pewnych rzeczy z domu się nie wynosi, czy brudów się nie pierze na zewnątrz. No chyba nikt nie ma wątpliwości najmniejszych, że w koalicji 13 grudnia od zaplecza, od kuchni to dzieją się cuda, że oni się tam wzajemnie wyzywają, nienawidzą i jeden drugiemu patrzy nie tyle w oczy, co patrzy za własne plecy, czy tam jakiś zardzewiały nóż nie zbliża się w okolice serca, kręgosłupa, serca od tyłu oczywiście. I to są normalne realia. Więc ja nie wierzę, a zmierzam do tej awantury z Kamińskim i Kidawą Błońską, polską Kamalą. No to może nawet odwrotnie, że to Kamala to była polską Kidawą, bo to przynajmniej taka chronologia zdarzeń była. To ja, proszę Państwa, nie wierzę, że to jest pierwsza awantura między politykami koalicyjnymi. I jeszcze w jedną rzecz nie wierzę, że taki stary wyga, no propagandysta, prymitywny, cyniczny propagandysta jak Misiek Kamiński, pod wpływem emocji nie wytrzymał i wyrzucił siebie wszystkie żale, bo tam ta awantura dotyczyła poniekąd jego spraw prywatnych i intymnych. Proszę Państwa, to jest cwaniak, to jest stary cwaniak. I on by nie wyskoczył. I to jeszcze na antenie mediów mainstreamowych z takimi zarzutami, no a tam padły naprawdę grube słowa, że co to za Polska uśmiechnięta, to metody esbeckie, że jego, czy ubeckie, że jego kierowca ma go śledzić, ma go szpiegować i się nie zgodził, dostał reprymendę, a ma go szpiegować, czy on jest chory, czy on jest zdrowy. Ba, tam nawet padło takie porównanie, że Morawiecki się lepiej zachował od koalicjantów, bo jak Kamiński był chory, to Morawiecki zadzwonił do szpitala.
Proszę Państwa, to jest jakaś grubsza afera. To jest coś grubszego niż rzeczywiście jakaś stricte techniczna historia związana z... Tu nawet ciężko zdefiniować, o co tam chodziło. No, chodziło mniej więcej o to, że kierowca ma informować o tym, gdzie w danej chwili znajduje się marszałek Sejmu. Oni to jakoś tam tłumaczyli technicznymi kwestiami i tak dalej. Rzecz jest rzeczywiście idiotyczna, kuriozalna. No ale czego się można spodziewać po koalicji 13 grudnia. No i ponoć było też tak, że zadzwoniła, że ten kierowca się nie zgodził na przekazywanie tego rodzaju informacji, dostał reprymendę od Kidawy Błońskiej, od biura Senatu, a później jeszcze zadzwoniła Kidawa Błońska do samego Kamińskiego i ponoć miała mu zrobić karczemną awanturę, czy w ogóle z tej rozmowy wyniknęła karczemna awantura. Jeszcze raz podkreślę, we wszystko mogę uwierzyć, ale nie w to, że taki wyjadacz, taki cynik, no, człowiek, który siedzi w polityce, to ja go pamiętam od 89 roku i on zawsze był postacią taką odpychającą, a zaczynał ZChN. No to taki trochę drugi Giertych, może jeszcze bardziej oślizły. No, że ktoś taki w taki naiwny sposób naraził się na rozmaitego rodzaju konsekwencje, bo wiadomo, że to mu żadnej chwały i sławy nie przyniesie, ani w mediach mainstreamowych, ani w koalicji 13 grudnia. Więc moje podejrzenie jest takie, no, że tam się po prostu musi bardzo ostro gotować, że być może wychodzą na wierzch jakieś brudy związane ze startem kandydatów na prezydenta ze wszystkich partii koalicyjnych i z tym numerem, który wykonał Hołownia, bo to jest numer, który narobił strasznego bałaganu Trzaskowskiemu. I być może to są, proszę Państwa, takie pierwsze przymiarki, ja nie chcę pójść za daleko w interpretacji, do tego, że ta koalicja się rozsypie. I to bez względu na wynik wyborów prezydenckich, proszę Państwa, bo jeśli okaże się, że ta desperacka szarża Hołowni nie przyniesie wielkiego przyrostu głosów, a moim zdaniem nie przyniesie, dlatego że Hołownia się kompletnie zużył. No okej, pomysł z tym, żeby się wbić, jak mówi młodzież, na debatę w Końskich, super, jego zasługa naprawdę. No ale już ta pierwsza debata w Republice jeszcze jakoś mu tam wyszła na tej estradzie. Później się całkowicie wygłupił z tymi pytaniami o ten, ile kropek ma Biedronka, ile fregat, czy ile tam dronów zamawia polska armia. W Republice to już w ogóle była, w drugi raz w Republice to już w ogóle była nuda, to już był ten Hołownia, który mieli słowa i nic z tego nie wynika i wypomniano mu natychmiast hipokryzję z euro. Także im częściej Hołownia się będzie pokazywał, tym częściej będzie przypominał, że jest Hołownią, więc jego szanse na uzyskanie dobrego rezultatu są nikłe. No i być może, proszę Państwa, jest tak, że po tej akcji w Końskich no po prostu jest ostra jazda. Wprawdzie Tusk robi głupią minę do złej gry. Ja wiem, że się mówi dobrą, ale on robi głupią minę do złej gry, twierdząc, że już nie gigantyczna przewaga Trzaskowskiego, jak to było do tej pory. Zresztą sondaże cały czas zaniżają notowania Nawrockiego i zaniżają moim zdaniem notowania Mentzena, tak jak uważałem, że sondaże Mentzena są pompowane sztucznie, tak teraz są zwijane sztucznie. Na pewno był jakiś spadek, jakieś tąpnięcie, jeśli chodzi o Mentzena, no bo sam Mentzen niestety trochę za to napracował korwinistycznymi wrzutkami, no ale to już się nie dzieje tak z dnia na dzień i pewnie nie w takiej skali. Zresztą u Buków jest delikatna korekta. Spadło o procent Mentzenowi i spadło o procent Trzaskowskiemu, a o procent wzrosło Nawrockiemu. No ja mówiłem Państwu, że te debaty to nie jest tak, że ktoś wypadnie rewelacyjnie w debatach i nagle ludzie zmieniają poglądy. No zobaczcie, jak ludzie się zachowują. Ludzie się zachowują w taki sposób, że kibicują swoim kandydatom i nawet jeśli ten polegnie na całej linii, tak jak Trzaskowski poległ, no to i tak i te sondaże akurat uważam za wiarygodne, bo one się pokrywają w jakimś sensie z realnym poparciem dla Trzaskowskiego. 32% uważa, że Trzaskowski debatę wygrał. No ale pomijając to, co się tutaj dzieje w całym tym towarzystwie i skąd ta rodzinna atmosfera przedświąteczna gęsta w koalicji 13 grudnia, myślę, że to jest właśnie pokłosie tego, co się wydarzyło w Końskich, bo pamiętacie Państwo, jak miało być, co Tusk mówił, że w zasadzie najlepiej, że w ogóle żaden kandydat z koalicyjny nie startował, tylko by był Trzaskowski. No i powiem, żeby tak było, to by chyba nie było źle, bo wydaje mi się, że notowania Trzaskowskiego by gwałtownie spadły po tym, co się wydarzyło w Końskich. No a nie miałby skąd głosów już brać, musiałby na wszystko sam pracować, no ale nie ma co dywagować o tym, co nie zaistniało. Zaistniało na pewno to, że doszło do zgrzytów i to wielokrotnie. Sam start kandydatów, jest też przecież podział na lewicy, gdzie startuje dwóch kandydatów. Hołownia miał pretensje do PSL-u, tam jest ponoć jakiś problem z kasą, a nie ponoć, ale prawie na pewno. Więc tych zgrzytów jest strasznie, strasznie dużo. Ba, no przecież była historia związana z konfliktem pomiędzy Tuskiem a Trzaskowskim, jeżeli chodzi o ten marsz, który został przesunięty. No i ponoć było też tak, że Tusk zdecydowanie przeciwstawiał się pomysłowi, zresztą jak większość mądrych, rozsądnych, ale mi się wyrwało, że Tusk mądry, on jest cwany na swój sposób, on na pewno jest doświadczony, więc wiedział, że takiego prostego błędu się nie popełnia. Kiedy się jest liderem w sondażach, to trzeba unikać debaty w pierwszej turze po to, żeby nie podbijać notowań swojemu kandydatowi, bo ten, jeśli wypadnie dobrze, no to ma szansę zaprezentować się szerszej publiczności, szerszemu gronu, a to szerszemu wyborcy, a to temu Nawrockiemu było bardzo potrzebne. Więc proszę Państwa, konkludując, podsumowując ten wywód związany z awanturami w koalicji 13 grudnia, nie wierzę w to, że to jest incydent. To jest jakaś przemyślana akcja ze strony Kamińskiego. W najgorszym wypadku to jest coś, co być może brzydkiego, coś brzydkiego, co być może miało wypłynąć na Kamińskiego, więc to jest jakiś taki zabieg wyprzedzający. To się bardzo często w polityce spotyka. No nie wiem, być może Kamiński namieszał coś w papierach, albo w finansach, albo i w innym życiu prywatnym i przyjrzał się temu Bodnar. Ale raczej bym stawiał na to, że to jest awantura związana z gęstą atmosferą w samej koalicji i z tym napięciem związanym z kampanią wyborczą. Na pewno jest to od początku do końca przemyślana akcja, a nie jakaś spontaniczna akcja. Chociaż nie można wykluczyć, że dodatkowo była emocjonalnie motywowana. Jeśli Kidawa Błońska w tej rozmowie, która miała być awanturą, no przekroczyła pewne granice, albo jeszcze gdzieś tam postraszyła Kamińskiego, że ich godziny są policzone, bo Platforma wciągnie nosem Polskę 2050 i PSL nie będzie się przed tym bronił, no to być może jest to jeden też z takich dodatkowych impulsów, który wywołał taką emocjonalną reakcję Kamińskiego, ale to jest emocjonalna reakcja pod pełną kontrolą polityczną. Co do tego nie mam wątpliwości. On by tego nie zrobił. On by, nie wiem, poszedł się poskarżyć Tuskowi, poszedł zrobić jakąś awanturę na zapleczu, ale nie poszedł zrobić awanturę do TVN-u. Tu musi być grubo, po prostu musi być grubo, innego wytłumaczenia nie ma. No, nie można też wykluczyć, że za chwilę dziennikarze dotrą do tego, co się tam dzieje, korzystając z tak zwanych doniesień od anonimowego rozmówcy. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Nie jest dobrze, kiedy ludzie się kłócą, ale kiedy się kłóci koalicja 13 grudnia, to można tylko trzymać kciuki, żeby się kłóciła jak najczęściej i żeby szczęśliwym finałem tej kłótni był rozpad tej najgorszej koalicji, jaka w Polsce rządziła. Konkurować z nią może tylko koalicja PO-PSL z 2007 do 2015 roku. Jak to 8 lat przeżyliśmy, to ja też nie wiem. I to jest jeden fakt. Drugi fakt jest taki, jak go przedstawiłem w nieco rozbudowanej, a może nawet bardzo rozbudowanej formie, że Kamiński to jest za duży cwaniak, aby sobie pozwolić na jakieś spontaniczne, nieprzemyślane akcje. No a wniosek jest taki, że atmosfera w koalicji z całą pewnością jest gęsta i będzie gęstnieć coraz bardziej wraz z kampanią, biegiem kampanii wyborczej. No i proszę Państwa, na koniec dla cierpliwych, bo jak Państwo wiecie, ja jeśli chodzi o zapamiętywanie nazwisk i składanie życzeń, to jestem beznadziejny, ale na życzenia zawsze mam jeden patent, on się sprawdza od lat. To jest po części inspiracja po dziadku, którego dość często, zwłaszcza ostatnio wspominam. Doczekali my tych świąt, może dobrych, może gorszych, oby następne były jeszcze lepsze. Zdrowych, wesołych świąt życzę wszystkim Państwu. No i jak najmniej awantur, chociaż tego się chyba w większości przypadków uniknąć nie da. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.